Magia, której szukasz, jest w działaniu, którego unikasz. In the heat of the night. Da, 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 da. Znacie to? Magia, której szukasz, jest w działaniu, którego unikasz. Czyli czego ja unikam, żeby to, co chcę, się nie spełniło, nie? No i tak czytam to i mówię, no dobra, trzeba coś z tym zrobić. No i się odezwałam do was wtedy, nie? No i się dzieje, nie? <laughs> Mama mi dała na imię Sandra przez tą piosenkarkę, bo chciała, żebym ja śpiewała. Czajcie to? To jakby z góry w ogóle, zanim się urodziłam, to już byłam skazana na muzykę, na śpiewanie, na to wszystko, więc no mamuśka miała dużo, dużo, dużo do powiedzenia. Już tam w brzuchu pewnie tańczyła i tam mówiła mi, o, to będziesz śpiewać, tam czarowała. <laughs> No, to jestem ja właśnie, nie? Ja jestem mega pozytywną osobą, tak uważam o sobie. Bardzo dużo ludzi mnie zna, bo jestem taka wow. Jestem taka, że jak wchodzę do pomieszczenia, to jestem. Nie tak, że siedzę gdzieś tam, tylko po prostu jak wchodzę, to jestem. Kiedy się zaczęła moja kariera muzyczna? Jak poszłam do Kresowianki chyba, nie? <laughs> No bez kitu, no tak naprawdę wtedy się wszystko zaczęło. Same stare babcie, wiecie, z moją babcią tam śpiewałam i ja mała jedna i było mi super. Jeździłam tam na jakieś koncerty i w ogóle, ale bez kitu. Pierwszy występ, ja pierdziłem, miałam 6 lat i dużo ludzi. I ja normalnie nie wiem, mama wstała, się popłakała i wyszła, a ja dalej musiałam śpiewać. I widziałam, jak ona wychodzi. Ale że ja dałam radę zaśpiewać do końca, to hit. Ja ledwo co. I pamiętam, że chyba wszyscy tam już chcieli ryczeć, bo widzieli, że ja <laughs> tam się duszę, nie? Później zachciało mi się czegoś więcej, więc poszłam do szkoły muzycznej. Później skończyłam szkołę muzyczną, poszłam do zespołu pieśni i tańca, gdzie też śpiewane było, tańczone i tak dalej. Później poszłam do chóru, w którym dalej siedzę i stworzyłam własny zespół. Stworzyłyśmy z dziewczynami tam trio. Śpiewałam gdzieś tam w scholce w kościele, coś tamtego. I tam był ksiądz, który opiekował się jakby scholką i on grał na gitarze. I on raz w tygodniu zapraszał tam do siebie do takiej salki i powiedział, że osoby chętne, które by się chciały nauczyć na gitarze, że on pokaże tam, jak się gra, nie? I poszłam do niego, ale ja nie miałam gitary i dał mi gościu swoją starą gitarę, na której sam się uczył grać kiedyś. Wydrukował kartkę z akordami, nie wiem, pokazał dwa bicia i ja siedziałam w domu i ja dzień w dzień siedziałam, ja przychodziłam, rzucałam plecak ze szkoły i ja cały czas grałam. Pierwsza piosenka, jak ja się nauczyłam na gitarze, to Czarny chleb i czarna kawa, nie? No i ta gitarka jakby cały czas ze mną jest, dzięki temu, że nauczyłam się właśnie grać w tej scholce na gitarze.
To mogłam sobie sama grać coś swojego, nie? Siadam, coś tam nucę, coś tam sobie gram i nagle wow, skończyłam gimnazjum, zakochałam się, w ogóle nie zobaczę tego chłopaka nigdy na oczy. Ja mówię, Jezus, co to będzie? Usiadłam i napisałam piosenkę. Mówię, co jest? 15 lat i napisałam piosenkę i to jeszcze taką, taką dobrą, nie? Naprawdę bardzo się cieszę, że ja z takich dołków potrafiłam wyjść właśnie w taki sposób, nie? Że zaczęłam pisać te teksty, siadać do tej gitary i że takie rzeczy się narodziły po prostu z tego wszystkiego. No kurde, to jest takie zarąbiste, że to jest... To jest moje wszystko. Tak naprawdę, gdyby nie muzyka, to nie czułabym w ogóle, że mam tutaj cokolwiek do zrobienia na tej planecie, w tym życiu, nie? Duża grupa osób będzie mogła się utożsamić z tymi piosenkami, z tymi słowami, z sytuacjami. Każdy tam na swój sposób jakoś, co nie? Za każdym razem gdzieś jak siedzę na ognisku z gitarą, ze znajomymi i gram te swoje piosenki, to wszyscy są po prostu w niebie i pytają się, dlaczego ja nic z tym nie zrobię, dlaczego, że oni to słyszą w radio po prostu i że oni będą mnie wspierać, że wszyscy chcą płytę z autografem w ogóle od razu, nie? Ja myślę, że jestem skazana na sukces wręcz. Dzięki tym wszystkim osobom, nie? Czyli tylko o to chodzi? Fajnie. Raz jest. Jest. Nie powtórzy się. O mój Boże. Serio, jestem tak wdzięczna. Wystarczyła 3-minutowa głosówka, nie? I marzenie się spełnia. Niby takie coś. I to jest właśnie ta magia, której szukasz, jest w działaniu, którego unikasz. Unikałam tej głosówki przez jakiś czas, a wiedziałam, że jakby jesteście w tym i że może coś się uda, a nie wiadomo, a może tak, a może nie. A tu takie rzeczy wychodzą w ogóle, że ja spełniam największe marzenie tak naprawdę w swoim życiu, nie? Wystarczyła jedna 3-minutowa głosówka. Serio. Takie małe rzeczy. No. Na początek chcę po prostu wydać te wszystkie piosenki. To jest chyba moje największe marzenie, żeby każdy mógł to usłyszeć. No, taki jest mój cel na początek. A później zobaczymy. Ale to będzie fajne. Cześć kochani, z tej strony Sandra Niekorek. Słuchajcie, w tym roku wydaję swój pierwszy singiel. Także zachęcam bardzo gorąco do obserwowania mojego profilu. Będę starała się na bieżąco dzielić kulisami wszystkich wydarzeń po kolei. Także bądźcie ze mną i do zobaczenia.